Witam wszystkich. Z powodów technicznych, a mianowicie z takich powodów, że tamten odcinek trwał, bo nie trwał, tylko zajmował 5 giga. Postanowiłem, że przepołowię go dosłownie na pół. No i skończyliśmy w momencie, kiedy skończyliśmy budować klawiaturę. Teraz... O. Tak. To już jest całość. Tak wygląda projekt pod sam koniec. Pod koniec odcinka dojdziemy do tego momentu, kiedy to wygląda tak. Zapraszam do oglądania. Nie, jakbym mówił coś, nagrywam to po skończeniu już odcinka, dlatego jakbym coś w trakcie odcinka mówił o tym, że może to będzie jedna część, może mi się uda, no to wiedzcie, że wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę musiał to przepołowić. Zapraszam do oglądania, dziękuję, do widzenia. No dobrze, jak widzicie, jest to już takie coś. I teraz też zauważyłem, że kiedy włączymy sobie liczbę na przykład 9, sygnał już tam nie sięga do tych repeaterów. No dlatego możemy gdzieś w połowie, koniecznie pod tym, gdzie są klocki, przepraszam, położyć repeatery. To jest liczba 9. Wszystkie liczby działają. Mamy zrobiony ekran. Jeżeli ktoś nie wie, liczbę 4 robi się w ten sposób. Myślę, że wszystkie są łatwe oprócz 4 i 7. 5, 6, 7. 7. Zapamiętajcie sobie, jak to się robi, ponieważ będziemy to robili dosyć często. Dobra. Teraz właściwie nie wiem, po co to zniszczyłem. Zróbmy sobie 9 takich guzików na wysokości 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 guzików. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jak widzicie, będzie to licznik na guziki.
Przepraszam za chwilowe dźwięki. Komar mi usiadł na twarzy. Dobra. <laughs> Wiem, to jest dziwne. Właściwie to nie wiem, po co to rozwaliłem. Kurde, nie myślę. Tutaj będzie taka ściana. Tak. Teraz musimy sobie zrobić zejście prądu z nich. Za nimi. Tak. I tak. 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 I tak. I tutaj będzie bardzo ważna rzecz. Ponieważ licznik ten po kliknięciu jakiejś danej cyfry będzie nam ją wyświetlał, dopóki nie klikniemy innej albo nie zresetujemy systemu. Dlatego tu jest taki mały haczyk, że musi być właśnie ten, kiedy klikniemy ten guzik, wyłączy on ten guzik kliknięty wcześniej oraz sam siebie włączy. No jest z tym trochę zabawy. Po pierwsze, dźwigamy sobie tutaj, właściwie to możemy to zrobić w ten sposób. Rzadko buduję w ten tak jak teraz. Zazwyczaj to buduję trochę inaczej, ale no nie zrozumielibyście. Tak. Tutaj będą repeatery. Repeatery. Na tych repeaterach, na wysokości tych repeaterów będzie klocek. Możemy sobie zbudować tak do końca, po czym rozwalić co drugi. Nie zostawiajcie nigdy takich wolnych klocków, to po pierwsze nieładnie wygląda, po drugie potem się człowiek gubi. Tak. Pod nimi prowadzimy sygnał redstone'em. Tak, żeby wszystkie połączyć. Teraz zobaczmy, kiedy klikniemy tutaj guzik, sygnał idzie tu, kiedy klikniemy, sygnał też idzie. No, tam od końca to zaraz zobaczymy. Oj, nie wiem, czy idzie. No, nie, to zaraz sprawdzimy. Kurde, przepraszam za te dźwięki, naprawdę. Dzień.
Zatem robimy sobie przejście, ponieważ tutaj muszą być... To jest tak właśnie rozdzieliłem teraz sygnał na dwa, jednocześnie łącząc. Fajnie. No. I teraz budujemy bramkę, która jest bardzo ważna, będziemy jej bardzo często używali. Bramka pamięci. Wygląda ona następująco. Teraz kiedy klikniemy guzik, sygnał z niej nie zgaśnie. Przynajmniej ten tutaj na górze. Tak. Więc wybudujmy sobie taką bramkę. Zawsze buduję szkielet najpierw taki. Dobrze, zbuduję dwie, wy zbudujecie sobie resztę, ponieważ szkoda mi czasu. Tu, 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 tu. Tak. Tak. Teraz klikniemy guzik stąd. Och. Kiedy klikniemy stąd guzik, sygnał z niego nie zgaśnie. Dobra, zbuduję resztę. Zbudujcie sobie takich bramek wszystkich tutaj do końca. Zaraz wracam. Dobrze, bramki skończone. No i teraz co? Tylko że teraz jest ten problem. Kiedy klikniemy teraz sygnał, jakiś jeden tutaj podany, jeden przycisk, spowoduje to jedynie zmianę jego stanu, ale nie zresetuje drugiej bramki. Aby to zrobić, musimy wykorzystać ten sygnał. Wkopujemy się nim pod ziemię. Na głębokość dwóch kratek. Teraz jak zresetować taką bramkę? Są dwa sposoby. Najpierw sobie klikniemy guzik. Aby ją zresetować, są dwa sposoby. Albo zniszczyć proszek na górze, czego robić nie będziemy, ponieważ to się nie uda. Albo dostarczyć energię tutaj. I to nam się uda. Tylko że od dołu. Pod każdym z takich budujemy. Najpierw sobie zrobimy przerwę.
Tak. Teraz zniszczmy ten klocek. I teraz musimy postawić tutaj pochodnie. Teraz między nimi w tym rządku kładziemy repeatery. Nie, w ogóle ich nie. Tutaj możemy w pewnym miejscu tak przedłużyć. Dobrze. Teraz sprawdzimy. Musimy sprawdzić, czy sygnał tutaj dojdzie tam do tamtego miejsca stąd. Już widzę, że nie dochodzi. Na razie to sobie poprowadźmy ten sygnał. Tak. Już widzę, że nie dochodzi, więc przedłużmy. Tak, dochodzi. Dobrze, tak ma być. I jest ok. Tutaj teraz, w tym miejscu, połóżmy repeater opóźniony maksymalnie. Kurde. Co to spowoduje? Dobrze, i teraz klikniemy sobie liczbę raz, 2, 3, 4, 5. Liczba 5 zostaje, widzę, zniszczona. To tak nie może być. Teraz ustawiamy jeszcze jeden repeater maksymalnie opóźniony. Kiedy klikniemy liczbę raz, 2, 3, 4, 5.
Wkurzę się zaraz. A, chyba wiem, o co chodzi. No tak, wiem. Tutaj, w tym miejscu, ten sygnał musi być znerowany. Tak. Teraz będzie działało być może nawet bez tych repeaterów. Licz 5. Tak. Nie. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Zaraz wrócę. No, witam. Tu jest taki pewien problem, ponieważ zapomniałem użyć takiej jednej bramki, która skraca nasz sygnał. Zresztą jeszcze się o niej dowiecie. No i teraz co zrobiłem? No dodałem tutaj jeszcze jeden repeater, spowolniłem bardzo mój mechanizm. No ale tutaj nie chodzi o to, żeby był szybki, tylko o to, żebyście poznali podstawy. Oraz tutaj między repeaterem jednym a drugim, tak jakby położyłem jeszcze czerwony proszek. A, to sobie tak zrobiłem, żeby wiedzieć, czy gaśnie, czy nie. Możemy to zaraz no. No i teraz, kiedy mam liczbę wpisaną, teraz akurat 7, wpiszemy sobie liczbę raz, 2, 3, 4, 5. I ona tam zostaje, cały czas będzie wyświetlona. Liczba 1. W ten sposób kliknięcie guzika najpierw resetuje wszystko, po czym ustawia cyfrę. Dobra, teraz to trzeba podłączyć. I łączymy liczba 1 do liczby 1. 2 do 2. No i tutaj znowu jest pewna rzecz. Wszystko musi być znerowane. Albo można też zrobić w ten sposób, że zniszczymy te pochodnie. Ale rzadko się tak zdarza, żeby te pochodnie niszczyć, zazwyczaj dekoder, czy właśnie taki, jakby to można nazwać, mini GPU tutaj robimy z tymi pochodniami. No ale na cele dzisiejszego poradnika możemy to zrobić w ten sposób. Tylko zaraz będziemy musieli postawić repeatery. Podłączę to i zaraz do Was wrócę. Dobra, podłączyłem. Trochę prowadzenie kabla, tak fajnie wygląda. No i teraz co robimy? Przed każdym tutaj tym klockiem dajemy repeater. To jest niezależnie od tego, jak wygląda sytuacja wcześniej. Po prostu musimy tak zrobić, żeby sygnał potem tam sięgał do końca. Tak, wydaje mi się, że nie jestem pewny, czy będzie sięgał. Tak, sięga, sięga. Dosłownie, dosłownie idealnie. I teraz no, przedłużamy sygnał. Tutaj akurat nie ma to znaczenia. Jak? No, robimy tak na tym ostatnim klocku, żeby zyskać jak najwięcej.
Co ja robię? Ta. I tak. Tutaj żebym trochę przesadził z oszczędnością. Dalej repeatery. Nie, tylko kurde te dwa trzeba. No dobra. I wszystko prawie gotowe. Właściwie to wszystko gotowe. W tym momencie mamy wyświetloną liczbę 1. Zróbmy sobie liczbę 2. Liczbę 3. Liczbę 3, tak. No i teraz możemy to sobie zabudować, jak już tam chcemy. Prawda? Napisać tabliczki. To już jest wasza osobista sprawa. Zrobiliście swój pierwszy w życiu mechanizm z użyciem bramek pamięci, czyli bardzo ważnej rzeczy, której będziecie używać przez całą waszą karierę tworzenia mechanizmów. No, bo tak naprawdę to tablica tutaj. I wam jeszcze powiem taką jedną małą rzecz. Na niebieskiej wełnie bardzo ładnie wygląda to. Niebieska wełna. Tak. Czyli po prostu robimy to w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no 9. Dobrze. I o to nam chodziło. Bardzo długi będzie odcinek, nie wiem ile on będzie trwał, ale to chyba będę wrzucał przez całą noc, nie mówię już o renderowaniu. Jest to taki pierwszy. Czekajcie na ostatni. Ostatni będzie lepszy. Znaczy nie ostatni, następny. W następnym zrobimy coś z wykorzystaniem tych bramek pamięci. Mianowicie mini pamięć ROM. Na czym to będzie polegało? Na tym, że wpisujemy sobie jakąś liczbę, na przykład 2. Ta liczba zapisuje się w jakimś tam pamięci podręcznej.
Po czym jak klikniemy guzik, zapisuje się ona w pamięci tej normalnej, po czym wyświetla się ona na naszym ekranie. W każdym momencie możemy tą liczbę zmienić. I zrobimy tak, że będzie się ona zapisywała do dwóch różnych pamięci. Będzie to taki wstęp do takiego mini komputera, ponieważ każdy komputer musi mieć takie mini rejestry. To jest taka mini pamięć ROM. Czyli zrobimy tak, że napiszemy sobie liczbę 5, zapiszemy ją do modułu A, po czym napiszemy sobie liczbę 10, zapiszemy ją do modułu B. Klikniemy guzik pokaż A i pokaże nam się liczba, już nie pamiętam co było w A, pokaż B i pokaże nam się liczba, która była w B. Dzisiaj zrobiliśmy kawał dobrej roboty, może nie kawał, no ale jak widać jest tutaj trochę tego. Bardzo prosty licznik. Sprawdzimy dla pewności jeszcze jakąś liczbę. Teraz wasza praca domowa. Pokombinujcie, jak zrobić tak, aby po kliknięciu guzika, który będzie na przykład w tym miejscu, zegar odliczał od 9 w dół. Jak zrobić coś takiego? Dobrze. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Też wątpię, żeby tam ktoś mi subskrybował. Znaczy, oczywiście subskrybujcie, komentujcie. Piszcie, czy chcecie takie poradniki, czy chcecie, żebym robił jakieś następne rzeczy. O, jeszcze jedno. Jak zresetować ten mechanizm? No, żeby nie było nic na nim widać. Turum, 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 turum. Podprowadzamy sygnał tutaj. The end. Dziękujemy bardzo. Do widzenia.